Codzienna dawka żużla. Speedway of Nations 2. To nie był wieczór, jaki wymarzyli sobie biało-czerwoni. Już na początku zawodów po groźnym upadku tor opuścił Damian Ratajczak, a jego miejsce zajął debiutujący w tej rangi imprezie Antoni Kawczyński. Obok nich o punkty walczył Maksymilian Pawełczak, który spisywał się najlepiej z całej naszej ekipy. Polacy rozpoczęli solidnie, ale w miarę upływu zawodów sytuacja stawała się coraz trudniejsza. Upadek Ratajczaka, błędy i wykluczenie Kawczyńskiego za przekroczenie czasu 90 sekund. To wszystko sprawiło, że szanse medalowe stopniały. Ostatecznie nasza reprezentacja zakończyła zawody na czwartym miejscu. Największą sensacją wieczoru okazała się reprezentacja Niemiec, która po raz pierwszy w historii sięgnęła po złoto, wyprzedzając Danię i Australię. Kapitalny turniej zaliczył Norick Bloedorn, 24 punkty, prowadząc swój zespół do historycznego triumfu. Na osobne wyróżnienie zasługuje Adam Bednarz, który był prawdziwym bohaterem reprezentacji Czech. Zdobył aż 27 punktów, imponując jazdą i zostawiając rywali daleko w tyle. Choć jego drużynie nie udało się stanąć na podium, to właśnie Bednarz był jednym z największych bohaterów toruńskiego finału. Polskiej drużynie zdecydowanie wyróżniał się Maksymilian Pawełczak, który wielokrotnie ratował wynik biało-czerwonych. 33. Memoriał Eugeniusza Nazimka w Rzeszowie za nami. To był dzień Jakuba Jamroga. Zawodnik Wilków Krosno wygrał i tylko raz w całych zawodach musiał uznać wyższość rywali. W finale wykorzystał najlepsze pole i sięgnął po pewny triumf. Na podium stanęli także Kian Ryu i Michał Curzytek. W fazie zasadniczej świetnie spisywał się również Adrian Cyfer, ale w finale zabrakło mu szczęścia i zakończył zawody tuż za podium. Warto odnotować też nowy rekord toru w Rzeszowie 64,53, ustanowiony przez Szymona Szlauderbacha. Były to także zawody pełne emocji pozasportowych. Przed rozpoczęciem rywalizacji kibice pożegnali Marcina Nowaka i Michała Drymajło, którzy kończą swoją przygodę ze Stalą Rzeszów. Wielkie zmiany w Lesznie. Kandydat na nowego prezesa. Po aresztowaniu Piotra R. w Lesznie szykują się kluczowe decyzje dotyczące przyszłości klubu. Najpoważniejszym kandydatem na nowego prezesa Unii Leszno jest Józef Dworakowski. Sam zainteresowany przyznał, że sytuacja była zaskoczeniem. Wszystko, co się dzieje od środy, to duży szok. Nie byliśmy na to przygotowani, ani się tego nie spodziewaliśmy. Zaznaczę jednak, że Unia Leszno nie ma nic wspólnego z tą sprawą. Jedyne, co nas łączy, to osoba prezesa. Dworakowski, były prezes sprzed 22 lat, w ostatnich latach pozostawał w cieniu, ale zawsze blisko klubu. Teraz to właśnie on wydaje się naturalnym wyborem do objęcia sterów. Już w czwartek reprezentował Unię w mediach przy okazji podpisania kontraktu z Benem Cookiem. W rozmowie z mediami zaznaczył także, że nie ma zagrożenia dla przyszłości klubu. Nie po to awansowaliśmy do Ekstraligi, by dzisiaj to zaprzepaścić. Naprawdę skala zmartwień naszego klubu jest minimalna, a kondycja finansowa dobra, a może nawet bardzo dobra. Ostateczne decyzje mają zapaść w poniedziałek, kiedy spotkają się wszyscy udziałowcy. Przypomnijmy, Piotr R. złożył rezygnację z funkcji prezesa Unii Leszno w momencie, gdy otrzymał zarzuty kierowania grupą przestępczą i nielegalne składowanie odpadów. Sąd zdecydował o jego 3-miesięcznym areszcie, ale nadal pozostaje udziałowcem klubu.